Cześć, jak widać, udało mi się zapuścić włosy, ale niestety troszeczkę są przerzedzone na końcówkach, dlatego postanowiłam przedłużyć i zagęścić włosy w salonie Royal Hair na metodę mini kapsułek. Jak widać, efekty są bardzo zadowalające. Bardzo mi się podobają te włosy. Nie czuję jakiejś ciężkości, włosy nie są zdecydowanie obciążone. Mogę zrobić też kitkę i nie będzie widać kapsułek, na czym mi bardzo zależało. I właśnie o to mi chodziło, jestem mega zadowolona z efektu.